Ej, dupa, bo nie mogę spać, nie? I tak myślę i do, tak nie wiem, z dupy mi się pomyślało, że <laughs> że co musiał, co w, mój brat starszy ma w głowie na mój temat pod względem tego, bo jak ja sobie teraz wyobrażę, bo wcześniej mnie to nie interesowało, nie? Miałam to w dupie, ale teraz właśnie przed snem sobie pomyślałam, że co to było, co ja robiłam, że na przykład, em, bo to jest masakra, bo na przykład <laughs> nie się posram ze śmiechu i nie mogę spać przez to, bo się śmiać mi chce, ale na przykład mój brat starszy, bo ja miałam szczęście takie i on <laughs> też miał szczęście, że to on mnie zawsze nakrywał, nie? No, na gorącym uczynku. Nie. Ale y, na przykład, bo ja y, byłam pojebana, jeżeli chodzi o czytanie książek, nie? I czytam wszędzie, więc nawet on, nie wiem, y, wyobraź sobie to, patrz, że wchodzi, nie wiem, ym, do kuchni, a ja sobie tam leżę na podłodze i czytam książkę. Albo na przykład y, on wchodzi do łazienki, a ja <laughs> nie, nie, nie. A ja leżę w wannie. Słuchaj, ale słuchaj, w wannie bez wody. W wannie, <laughs> słuchaj, w wannie. Ja leżę w wannie i czytam książkę w wannie. Więc większe prawdopodobieństwo. I co on miał w głowie? Wyobraź sobie, patrz, wchodzi do, wchodzisz do kuchni, a tam twoja siostra leży na podłodze i czyta książkę. I co wtedy myślisz? No nie wiem, no ja bym się posrała. A <laughs> no on sobie nie pomyślał, że co debil, nie? Ale po... <laughs> Nie. I nawet teraz mi się zdarza. Teraz mi się zdarza, więc naprawdę większe prawdopodobieństwo wejść do łazienki, jak ja tam jestem, nie że będę goła czy coś, to większe prawdopodobieństwo, że siedzę i czytam książkę, nie? Teraz mi się zdarza nawet, że jak czytam książkę, a muszę siku, to i to chyba normalnie czytając książkę. I sobie czytam książkę i robię siku, nie? Jezu! No, nara.